Znajdujemy się dzisiaj na premierze chińskiego autobusu elektrycznego Yutong U12. O Yutongu mówiliśmy już w Naładowanych, ale jeszcze dotąd go aż tak dokładnie nie pokazywaliśmy. Ja zapraszam Was na to, o czym chcielibyśmy Wam dzisiaj opowiedzieć i co pokazać. Na zachętę dodam jedynie to, że już od stycznia przyszłego roku ten autobus będzie testowany na warszawskich ulicach. Prezentacja tego elektrycznego autobusu była szczególnym wydarzeniem, bo jest to jedyna jego premiera w tej części Europy. Na początek należy wspomnieć, iż po polskich drogach jeździ już ponad 30 Yutongów, a w przyszłym roku ma być ich nawet setka. Obecnie mogą się nimi cieszyć takie miasta jak Białystok, Łomża, Iława, Ostrowiec, Giżycko, Kętrzyn czy Polkowice, a o czym będzie później w tym materiale, również od stycznia Warszawa. Podczas prezentacji zapytałem Marcina Kucharskiego, prezesa Busnex Polska, przedstawiciela Yutonga w Polsce, czym model U12 różni się od konkurencji. Marcin zwrócił uwagę na kilka rzeczy. Oto one! Marcin, powiedz nam, dlaczego dzisiaj, właśnie dzisiaj jest tak ważny dzień dla Was?
Mamy prezentację i premierę nowego modelu U12, który zacznie nową linię modelową Yutonga w Europie. Poprzednio mieliśmy oznaczenie E, teraz będziemy mieli U i to jest pierwsze auto z rodziny U, model 12-metrowy.
Kiedy możemy go się spodziewać na polskich drogach, a może nawet w konkretnych miastach?
Zaplanowaliśmy od stycznia testy w Warszawie, więc auto będzie w stałej eksploatacji prawdopodobnie do czerwca, a przez pół roku będzie jeździć w Warszawie.
Świetnie, no to teraz to, na co czekają wszyscy, czyli parametry. Czym to auto się charakteryzuje, jak duży ma zasięg, jak dużo ma baterię i wreszcie w czym jest lepsze od swojej konkurencji.
Auto charakteryzuje się bardzo wysokim zasięgiem na jednym ładowaniu, 400 km. Jeśli chodzi o przewagi w stosunku do konkurencji, to ma czterostopniowy system zabezpieczenia baterii, unikatowy, jeśli chodzi o rozwiązania dostępne na rynku. Ma system zarządzania energią, który pozwala oszczędzać nawet 30% energii dostępnej dla użytkownika. No i taką cechą wyróżniającą jest również wysoka pojemność pasażerska do 90 osób.
A gdybyś mógł rozwinąć nieco bardziej, co to znaczy ten czterostopniowy system zabezpieczenia baterii?
Jest to autorskie rozwiązanie producenta Yutong. Polega na tym, że baterie są chronione w czterech obszarach. Pierwszy obszar to jest konstrukcyjny, gdzie konstrukcja autobusu została zaprojektowana w ten sposób, że stworzono strefy ochronne dla baterii. Drugi sposób to jest, drugi stopień to jest monitoring 24-godzinny baterii online. Jeśli cokolwiek dzieje się z baterią, natychmiast w centrum serwisowym jest sygnał, że należy pojazd zatrzymać. Trzeci stopień to jest system gaszenia baterii, który jest również unikatowy, oparty o dwa czynniki. Pierwszy to azot, a drugi to proszek. I wreszcie czwarty stopień to zabezpieczenia elektryczne instalacji wysokiego napięcia.
I na koniec, mimo że to jest nowy model, ale to nie jest pierwszy autobus, który jeździ już po polskich drogach spod marki Yutong, tak?
To prawda, w tej chwili na polskich drogach jeżdżą już cztery modele Yutonga. Od 2 lat w stałej eksploatacji jest model E10, jeżdżą również modele E9 oraz E12.
To jeszcze na koniec powiedzmy jedną rzecz, bądź powtórzmy, kiedy mieszkańcy Warszawy będą mogli przejechać się tym właśnie autobusem?
Zapraszam wszystkich pod koniec stycznia na którąś z warszawskich linii.
A co ja bym do tego jeszcze dodał? Zasięg około 400 km na jednym ładowaniu i co ważne, niezależnie od tego, czy autobus ten będzie poruszał się w zimie, w lecie, na jesieni czy na wiosnę, ma mieć zasięg około 400 km, co daje komplet baterii o łącznej pojemności 422 kWh. Silnik centralny wcześniej był w osiach pojazdu i nie wytrzymywał do końca przeciążeń, stąd ta zmiana. Centralny jest mniej awaryjny, daje lepsze walory jezdne i jeszcze lepsze wyniki. Kolejna cecha to oprogramowanie i komunikaty dla kierowców tylko i wyłącznie w języku polskim. No więc dlaczego Yutong wygrywa z konkurencją? Bo jeśli wierzyć słowom prezesa Busnexu, od 2 lat nie było żadnej awarii baterii ani silnika. Ładowanie. Ładowanie uzależnione jest od mocy ładowarki zajezdniowej, ale przy odpowiedniej właśnie mocy można naładować autobus w niespełna 2 godziny. Waga baterii czy kompletu baterii jest owiana tajemnicą, ale wiemy, że 1 kilowatogodzina to około 5 kg. Zatem jeśli do dyspozycji mamy 422 kWh, no to policzcie sobie już sami. Technologie. Autobus wyposażony jest w zestaw kamer 360 stopni, a na życzenie klienta montowane są kamery wewnętrzne. Systemy wsparcia kierowcy ostrzegają m.in. o martwym polu i automatycznie hamują przed przeszkodą.
I co ważne, na koniec, pojemność, tym razem nie baterii, ale pojemność całego autobusu, czyli ile wejdzie do niego osób. Inaczej, wejdzie do niego tyle samo osób, co w przypadku autobusów diesla. Bateria nie zmniejsza pojemności. I co? Padł kolejny mit. Cena. Oczywiście uzależniona od wolumenu aut, indywidualnych rozmów, negocjacji, warunków, no ale gdzieś w granicach niecałych 3 milionów netto trzeba pewnie zapłacić. Autobusy elektryczne takie jak ten będą jeździć po polskich miastach, bo są ekonomiczniejsze, ekologiczniejsze, bardziej optymalne, bardziej przyjazne środowisku. No i w ogóle w tym kierunku zmierzamy. Natomiast w dobie rosnących cen energii nie leży problem po stronie autobusów elektrycznych i ich zapotrzebowania na nią, lecz odpowiedniego zagospodarowania, wręcz zaplanowania budżetu, a następnie zestawienia go chociażby z kosztami serwisu i innymi kosztami eksploatacyjnymi. Jeżeli taki biznes case złożony do przodu na 10 czy nawet 15 lat, bo tyle użytkowane są autobusy miejskie, tak go zaplanujemy, on się na bank na pewno będzie składał. I zupełnie na koniec, podczas prezentacji nie miałem okazji przejechać się tym Yutongiem U12, ale tak, jak to już było tutaj wielokrotnie podkreślane, od stycznia będzie testowany w Warszawie. Od stycznia do sierpnia, żeby można było sprawdzić, jak się zachowuje w różnych warunkach atmosferycznych. Nie wiem dzisiaj jeszcze, na jakiej linii będzie jeździł, ale jak tylko się dowiem, dam Wam znać. I to by było dzisiaj na tyle. Ja oczywiście nieustannie zachęcam do komentowania, lajkowania i subskrybowania, a my widzimy się już za tydzień albo z kolejną porcją elektrycznych newsów, albo może z kolejną relacją z jakiejś równie ciekawej premiery.